Witamy w Hollcert, gdzie możesz zdobyć uprawnienia na wózki widłowe, V C A i B H V, aby podnieść swoje kwalifikacje.
Welcome in Hollcert. When safety and competence, it's our priority. You welcome!
Hollcert oznacza Holland Certificate. Początkowo szkoliliśmy tylko pracowników z Polski do pracy w logistyce. Dziś jesteśmy wiodącym i wielojęzycznym dostawcą szkoleń dla pracowników z ośrodkami szkoleniowymi w Waalwijk i Eindhoven oraz największym parkiem maszynowym w Holandii. Nasze szkolenia są oferowane w językach niderlandzkim, angielskim oraz polskim. Inne języki są dostępne na zamówienie. Zapewniamy tym samym zrozumiałe instrukcje kursantom, a oni zyskują pewność siebie i wiedzę potrzebną do bezpiecznej pracy. Szkolenia są dostępne siedem dni w tygodniu w naszych ośrodkach lub wewnątrzzakładowo. W każdą niedzielę oferujemy kursy V C A w języku polskim, a inne języki są dostępne na zamówienie. Co nas jeszcze bardziej wyróżnia, to to, że posiadamy na miejscu wózek widłowy combi-truck, a ponadto kurs B H V prowadzony przez instruktora z certyfikatem N I B H V w języku polskim. Nasz zespół doświadczonych instruktorów jest zawsze gotowy, aby Ci pomóc. Niezależnie od tego, czy jesteś osobą prywatną, która chce zdobyć nowe umiejętności, czy firmą, która chce podnieść kwalifikacje swojego personelu. Zrób pierwszy krok w dobrym kierunku i skontaktuj się z nami już dziś, aby uzyskać więcej informacji.